Zima, zwłaszcza taka jak w tym roku, to trudny okres dla ptactwa, w tym ptactwa wodnego. Dlatego też ptaki gromadzą się w miejscach, gdzie znajdują pożywienie i wodę wolną od lodu. Takim miejscem jest pas wybrzeża Zatoki Gdańskiej i Puckiej, do którego zlatują się na zimowanie ogromne masy kaczek krzyżówek, łysek, łabędzi i innych gatunków jak perkoz dwuczuby czy gągoł. W basenie jachtowym ustawiono tablice informacyjne przedstawiające ptaki polskiego wybrzeża. Oczywiście nie wszystkie z nich spotkamy podczas spacerów, ale część z nich z pewnością tak. Zacznijmy od najbardziej lubianych ptaków, czyli łabędzi, a konkretnie łabędzia niemego. Rozpiętość skrzydeł tego ptaka wynosi od dwustu do dwustu czterdziestu centymetrów, a masa ciała samców dochodzi do czternastu kilogramów. Dziób czerwony, nogi czarne. Młode osobniki do trzeciego roku życia są szare. Aby się wzbić w powietrze, muszą wziąć dziesięciometrowy rozbieg. Żywi się przydenną roślinnością wodną. Ciekawostką jest fakt, że łabędź niemy jest rekordzistą wśród ptaków, jeśli chodzi o liczbę piór zdobiących jego ciało. Dorosłego ptaka pokrywa aż dwadzieścia trzy tysiące piór. Jest symbolem czystości, piękna i miłości. Kormoran czarny. Kormoran chętnie przesiaduje na wystających z wody obiektach, często z rozpostartymi skrzydłami. Upierzenie czarne z żółtymi policzkami. Dziób ma zakończony ostrym hakiem, przydatnym do chwytania ryb. Jest utrapieniem rybaków łodziowych, gdyż potrafi zjeść do pół kilograma ryb dziennie. W Gdyni przesiaduje często na falochronie. W locie sylwetka kormorana przypomina krzyż od wyciągniętej szyi i ogona. Czasami można zaobserwować w basenach portowych perkoza dwuczubego. Spotykany jest głównie na pojezierzach, ale na zimę zlatuje między innymi do Zatoki Puckiej. Nazwa pochodzi od dwóch ciemnobrązowych czubów na głowie. Wierzch ciała ciemnobrązowy, boki brązowo-rdzawe. Poluje na ryby do głębokości nawet trzydziestu metrów. Rzadko zrywa się do lotu, częściej nurkuje i częściej od innych perkozów widywany jest na otwartych wodach. Gągoł. Gągoł jest znacznie rzadszym gościem w Zatoce Gdańskiej i Puckiej. W Polsce jest nielicznym ptakiem lęgowym na Pomorzu i Mazurach.
Wierzch ciała czarny, brzuch i boki białe. Głowa czarna, zielono opalizująca z kontrastową białą plamą u nasady dzioba. Szyja biała. Rozpiętość skrzydeł wynosi od sześćdziesięciu czterech do osiemdziesięciu jeden centymetrów, a masa ciała około kilograma. Żywi się mięczakami, małżami, owadami wodnymi, drobnymi rybami i płazami. W poszukiwaniu pożywienia potrafi intensywnie nurkować do czterech metrów głębokości. Gągoły gnieżdżą się, o dziwo, w dziuplach, najczęściej dzięcioła czarnego. Gągoł wybiera drzewa blisko wody, choć w odległości nawet do dwóch kilometrów. Jest objęty ścisłą ochroną gatunkową. Kaczka krzyżówka. Najliczniej występującym ptakiem z rodziny kaczkowatych jest kaczka krzyżówka. Nie jest gatunkiem zagrożonym, a od piętnastego sierpnia do dwudziestego pierwszego grudnia jest gatunkiem łownym. To od niej pochodzą kaczki domowe. Charakteryzuje się bardzo wyraźnym dymorfizmem płciowym. Samiec ma zielono opalizującą głowę z białą obrożą. Pierś brązowa, opalizująca, grzbiet matowy. Nogi pomarańczowe. Samica ma mniej kontrastowe upierzenie, a jej pióra przypominają nałożone na siebie łuski. Często powstają międzygatunkowe mieszańce. Powstałe hybrydy mają część upierzenia białą, nie jest określone którą, jak w tym przypadku. Czasami siadają na falochronie, na który spacerowicze sypią suchy pokarm. Łyska. Łyska to ptak wodny z rodziny chruścieli. W Polsce dość liczna, zimuje między innymi w wodach Zatoki Gdańskiej i Puckiej. Upierzenie czarne z nagą, podobnie jak dziób, białą blaszką na czole, wyglądającą jak łysina, stąd polska nazwa tego gatunku. Palce otoczone karbowanymi płatami skórnymi, łuski na nogach barwy zielono-siwej. Rozpiętość skrzydeł łyski wynosi około siedemdziesiąt centymetrów, a masa ciała od zero przecinek sześć do jeden i dwie dziesiąte kilograma. Pożywieniem łyski są rośliny wodne latem, a zimą zwierzęta wodne, szczególnie małże. Łyska pływa z lekko kiwającą się głową i dość ciężko zrywa się do lotu. Potrzebuje rozbiegu na powierzchni. Potrafi zanurkować do sześciu i pół metra głębokości.
Mewy to ptaki wodne, które zasiedlają wybrzeża, jeziora i rzeki, ale najczęściej kojarzone są z morzem. Często je trudno odróżnić, bo ich upierzenie różni się w okresie godowym i okresie spoczynku, a kilka gatunków jest bardzo podobnych do siebie. Mewa śmieszka ma czarny łeb lub plamkę z tyłu oka i dziób z czarnym końcem. Jej skrzydła są wąskie i ostro zakończone. Jest wielkości gołębia. To najbardziej pospolita i najczęściej występująca mewa w naszym kraju. Nogi pomarańczowe. W okresie godowym, czyli od marca do września, łatwa do rozpoznania, bo ma głowę brązowo-czarną. Młode osobniki mew mają upierzenie brązowo-szare. Dużym ptakiem jest mewa siwa, zwana czasami mewą pospolitą, zimująca na wybrzeżu. Tu można porównać jej wielkość z mewą śmieszką. Żywi się bezkręgowcami, śniętymi rybami, małymi płazami. Często można ją spotkać na wysypiskach śmieci. Czasami zjada ptasie jaja i pisklęta innych mew. Ten osobnik zjada kawałek padliny, którą odebrał wronie. Ptaki, które pokazałem na wideo, można oglądać w samym centrum miasta podczas spacerów po Molo Południowym, przy basenie jachtowym i wzdłuż bulwaru nadmorskiego. Gągoła udało mi się sfilmować w Orłowie.